Hej dzieciaczki! W dzisiejszym filmie pokażę Wam tę przepiękną Barbie z błyszczącymi tęczowymi włosami oraz te trzy modne kreacje. Lalka ma wspaniałe, długie włosy, które można ozdabiać za pomocą specjalnego grzebienia z brokatem. Ponadto do wykorzystania mamy akcesoria takie jak spinki do włosów, gumeczki oraz szczotkę. Czemu więc nie zostać stylistką fryzur? Teraz to możliwe. Jeżeli chcecie pobawić się ze mną w stylistkę fryzur i wybrać stylizację dla naszej Barbie, dajcie łapkę w górę i zaczynamy! Jeszcze tylko parę poprawek i będziesz gotowa do zdjęć. Jak Ci się podoba? No nie wiem, nie za kolorowa ta bluzka? No co ty, świetnie wyglądasz, masz świetną stylizację. Ta kolorowa bluzka idealnie pasuje do srebrnej plisowanej spódniczki. Załóż jeszcze te buty, a będziesz wyglądać wystrzałowo. Dzięki, są piękne. Siadaj, muszę ci jeszcze poprawić fryzurę i wpiąć spinki. Przeczeszę ci twoje tęczowe, piękne włosy i wepnę parę spineczek. Poczekaj, tu będzie idealnie. I jeszcze jedna. Świetnie wyglądasz. A teraz z drugiej strony. Co powiesz na niebieską? Gotowe, możesz ruszać. Dzięki. Jesteś gotowa? Możemy zaczynać? Tak, jestem gotowa. Świetnie. W takim razie stań sobie tutaj, a ja ci zrobię parę zdjęć. O, tak, stój tak, idealnie. Pokaż te piękne, kolorowe włosy. Chcę je zobaczyć. Super, o to chodzi. Pięknie, zostań tak, to zdjęcie będzie cudowne. Jeszcze parę ujęć. Ck, ck, ck. Bosko! Okej, mamy to! Pędź się przebierać. I jak poszło? Podobno będę miała wspaniałe zdjęcia. Mam się szybko przebrać i zmienić fryzurę. Jestem gotowa na następną stylizację. To piękna suknia. To właśnie twoja następna kreacja. Będziesz wyglądać zjawiskowo. Ale najpierw zrobimy ci ekstra fryzurę. Czas na brokat. Brokat? Super, uwielbiam brokat. Wystarczy przekręcić i zaraz twoje włosy będą błyszczeć. Nie mogę się doczekać efektu, naprawdę. Wow! Ale ekstra!
Jeszcze więcej brokatu. Z tej strony wyszło super. Jeszcze druga strona. Ciekawe, jak wygląda na blond włosach. Świetnie! Jeszcze tutaj. Moje całe włosy błyszczą. Jestem gotowa. Pędzę na sesję. Nie mogę się doczekać zdjęć. Wow, w tej sukni i włosach wyglądasz zjawiskowo. Zdjęcia będą przepiękne. O, tak, dobrze. Tak, bardzo dobrze. Pokaż te piękne, brokatowe włosy. Stań bokiem. Dobrze. Tak dobrze? Idealnie. A teraz podnieś głowę. Uśmiech. Ostatnie zdjęcie i mamy wszystko. Jestem gotowa na następną stylizację. Co proponujesz? Co powiesz na dwa koczki? Brzmi świetnie. Siadaj, kochana, będziesz wyglądać zjawiskowo.
Mam dwie gumeczki, zrobię ci koczki.
Zaczynamy! Ale będą mega kolorowe. I drugi. Zakręcamy. Fryzura gotowa. Jak ci się podoba? Wow, jest mega zakręcona. Zobacz, co jeszcze dla ciebie przygotowałam. Modną kreację. Wow, jest piękna. Nie mogę się doczekać, kiedy ją założę. Jak wyglądam? Wow, to dopiero stylizacja. Zdjęcia będą cudne. O, jest nasza modelka. Świetnie wyglądasz. Gotowa na kolejne zdjęcia? Teraz przodem. Bok. Uwaga. Świetnie, zostań tak. Nie ruszaj się. A teraz obróć głowę. Jesteś prawdziwą modelką. Uśmiech. I ostatnie zdjęcie.
Czas na ostatnią kreację i zmianę fryzury. Przebieraj się. O, tym razem spodnie z bluzeczką, urocze. Zobacz, jaka ładna letnia stylizacja. Mam nawet torebkę i zegarek. Teraz twoja kolej, co mi zrobisz z włosami? Mam pewien pomysł. Najpierw przeczeszemy i zrobię ci mega fryzurkę. Prawie skończyłam. Jeszcze trochę brokatu. Jestem gotowa, możemy zaczynać. Nogi szerzej. Jeszcze parę ujęć. Będziesz miała piękne zdjęcia. Okej, mam już wszystko. Myślę, że wystarczy tych zdjęć na dzisiaj. Dobra robota. Dzięki. Już po sesji. I co teraz? Przecież nie mogę chodzić cały czas w brokatowych włosach. Spokojnie, siadaj. Wystarczy je zmyć wodą, to proste. A jak wyschną, na nowo można użyć brokatu. Wiesz co, chyba jednak wolałam włosy z brokatem. Nie ma sprawy.
Zestaw Barbie Błyszczące Tęczowe Włosy pozwoli Wam wcielić się w stylistkę fryzur i ćwiczyć układanie włosów. Zabawki Barbie dostarczą Wam mnóstwo zabawy i rozwiną wyobraźnię. Bo kiedy bawisz się Barbie, możesz być kim chcesz.